Dzień dobry kochani. Dzisiaj taki króciutki instruktażowy filmik, jak pracować na magicznym kółeczku. Mamy tak włóczkę, ja Wam pokażę powolutku, jak to robić. Robimy magiczne kółko. Mamy kółeczko. I teraz tak, jak kółeczko wykonać, to macie też osobny filmik, tutaj Wam się wyświetli. I tak, mamy kółeczko. I tą wolną niteczkę układamy sobie tutaj wokół naszego kółka. I ja, jak pracuję na kółeczku, nie zaczynam oczkiem łańcuszka przy półsłupku, tylko po prostu zaczynam robić półsłupki. I często w amigurumi jest tak, że zaczynamy od 6 półsłupków. A półsłupki na kółeczku wykonujemy tak, że musimy chwycić obie te niteczki i zrobić na nich półsłupek. Powiedzmy, że mamy zrobić 6 półsłupków, to mamy pierwszy, drugi, trzeci. Cały czas ta niteczka jest wrabiana. Czwarty, piąty i szósty półsłupek. Mamy 6 półsłupków i chwytamy tą niteczkę i zaciągamy, po prostu ciągniemy za nią. Widzicie, kółeczko nam się zacisło i aby zacząć następny rządek, możemy zrobić oczko ścisłe i wtedy zaczynamy każdy rządek osobno, ale na przykład ja najczęściej pracuję metodą ślimakową, czyli po prostu następny rządek zaczynam już robiąc półsłupek w pierwszym półsłupku, czyli tutaj mamy 6 naszych półsłupków. Możemy sobie jeszcze odliczyć 1, 2, 3, 4, 5, 6, żeby dokładnie wiedzieć, w które miejsce się wbić. Mamy tutaj pierwszy nasz półsłupek i w ten półsłupek się wbijamy pod dwie pętelki, widzicie? Przeciągamy niteczkę raz i przeciągamy niteczkę przez te dwie pętelki. Chwytamy na szydełko, obracamy szydełko raz w dół i nitkę przeciągamy. Żeby zrobić dwa półsłupki w jednym półsłupku, dwa w jednym, tak zwany ink z angielskiego, to w tym samym półsłupku, co robiliśmy pierwszy półsłupek, wbijamy się drugi raz, przeciągamy nitkę raz i przez dwie pętelki i mamy dwa półsłupki w jednym.
Widzicie? Wbijamy się tutaj już teraz w następny półsłupek. Przeciągamy raz i przez dwie pętelki. Przeciągamy raz przez dwie pętelki. I mamy dwa półsłupki w jednym. Jeden półsłupek i kolejny półsłupek. Mamy 3. Pamiętamy, żeby zawsze liczba powtórzeń nam się zgadzała. Więc jeżeli zaczynaliśmy od 6 na przykład półsłupków na początku, na okręgu, no to kolejnych powtórzeń również musimy wykonać 6. Więc ja zrobię 6 razy 2 półsłupki w jednym półsłupku. Jeszcze. I widzicie, powiększyła nam się praca. A jeżeli chcemy zmniejszyć liczbę naszych półsłupków, to chwytamy jedną niteczkę z jednego półsłupka i przechodzimy i chwytamy niteczkę z kolejnego półsłupka. Przez te dwie niteczki przeciągamy naszą, przez te dwie pętelki, przepraszam, przeciągamy naszą niteczkę i potem przez dwie pętelki raz jeszcze. I w ten sposób będzie nam się zmniejszać tutaj nasza praca. Mam nadzieję, kochani, że dzisiejszy tutorial, szybki, ekspresowy, przyda Wam się do czegoś, że uda Wam się zrobić Waszą pierwszą maskotkę dzięki temu. Zachęcam do subskrypcji, do dzwoneczka oraz do łapeczki w górę. Bardzo Wam dziękuję, że ze mną jesteście. Wszystkiego dobrego, kochani, i powodzenia!